Jak na Grunwaldzkim byśmy pojechali górą w lewo, to wiesz, gdzie wyjedziemy potem, żeby do nas jechać?
Górą?
No, jakbyśmy tu pojechali teraz na Grunwaldzkim rondzie w lewo, to jak...
No to
No nie, są drogowskazy na Katowice, to się wyjedzie.
No przecież na
Pojedziemy na Grunwaldzkie w takim układzie. Tutaj taka ciekawostka, Rondo Grunwaldzkie, na które teraz będę wjeżdżał. Nie jest skrzyżowaniem o ruchu okrężnym. Ten ciąg, z którego jadę, a więc jadę od ronda Matecznego, jadę w lewo, a więc jadę ciągiem podporządkowanym. To ten ciąg, na który skręcam, jest tutaj drogą z pierwszeństwem. A więc od Wawelu w kierunku, w którym jadę. Natomiast skrzyżowanie, jak widzimy, wyposażone w sygnalizację i generalnie dosyć łatwo się tutaj po nim jeździ. Gorzej jest z tym, co słyszeliście na początku, jadąc przez Kraków, jadąc powiedzmy gdzieś w kierunku Olkusza czy w innym kierunku, powinniśmy po prostu przemieszczać się pod rondem grunwaldzkim. Ja tutaj zjeżdżając w lewo, no nie wiedziałem, czy później gdzieś będziemy mieli możliwość powrotu do drogi krajowej numer 94. Tak więc jak ktoś taką relację pokonuje, no to tutaj zalecałbym jednak tunel pod rondem grunwaldzkim.